Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Extreme. Dzisiaj wraz z dealerem zrobimy opuszczony dom troll na widzu, co jest chyba w miarę standardem. Jeżeli nie widzieliście ostatnich filmów, to zapraszam was bardzo serdecznie i przypominam, że jutro odcinek versus gigantów o dziesiątej zero zero z gościem, o którego prosiliście.
Subscribe!
Zostawcie łapkę w górę, jak dobijemy dziesięć tysięcy łapek w górę, to dealer skoczy z mostu.
Minecraft?
Skoczysz z mostu. <laughs> Więc zostawcie łapkę w górę i widzimy się już niedługo na rzeczy, którą bardzo zawsze chciałem zobaczyć. Zaraz wam pokażę, jaki dom mamy przygotowany, bo no nie będziemy budować całego opuszczonego domu, bo pomyślałem, że budowanie tak dużego domu pod cały odcinek byłoby trochę czasochłonne, więc pobrałem z internetu schemat. Tutaj jest baza widza i widz chyba sobie poszedł na dno. Czy to nie jest baza, bo... O, tak, tu jest widz, tu jest widz. To jeszcze nie jest pełnoprawna baza, bo jest jakiś widz, który dopiero zaczyna na serwerze. Jesteśmy naprawdę niedaleko od spawna, co można zauważyć po wszystkich zniszczeniach. Dlatego też, dealer, ja mam pomysł, żeby dom powstał w miarę niedaleko od niego, ale też tak, by tego od razu nie zauważył.
Mhm. Okej.
Czyli powiedzmy, że gdzieś tu na przykład będzie idealne miejsce na dom w moim zdaniem. Troszkę się kopię w dół i spróbuję wkleić. Okej. Wkleiłem ten dom, mam nadzieję, że wszystko będzie wyglądało w miarę okej. Tak, wygląda idealnie, stary. Idealnie wkleiłem ten dom, więc to jest właśnie opuszczony dom, w którym się będzie cała akcja rozgrywała.
O!
Przypominam, zostawcie łapkę w górę. I nie mówię tego tylko po to, by wam zająć czas,
Łapka w górę!
tylko po to, by się tą łapkę w górę zostawili. Więc zostawcie łapkę w górę i będzie fajnie.
Każda łapka w górę pozwala mi być potężniejszym.
E, tak. Tepnij się do mnie, dealer. Tutaj na początku będę się musiał zająć tym, żeby odbudować te schody. Jakoś tak realistycznie zrobić. I jeszcze ja mam pomysł, słuchaj. Zanim go wprowadzimy do tego domu, przygotujmy tam coś. Przygotujmy coś, co będzie już...
Obiad!
No nie. Przygotujmy tutaj wszystko, czyli najpierw trzeba na przykład drzwi wyrzucić, bo mam taki pomysł, że damy mu Adventure Mode'a po to, żeby on nie mógł opuścić już potem tego domu.
O, przygotuję coś. Popa- a, a, popatrz stary, popatrz.
Trochę, trochę bez sensu zrobiłem te drzwi, ale dobra. O, teraz jest git, co? Nie, stary, zróbmy drzwi, żeby on mógł wejść, ale już nie będzie mógł wyjść.
No dobra.
Czekaj, czyli zrobimy to tak. Aha, bo, bo tu...
Ta, ta płytka naciskowa musi być z zewnątrz.
E, Okej, zrobię, zrobię coś takiego, tak, z zewnątrz, dlatego już ją teraz zrobię. Postawię pyk, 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 pyk.
Pyk.
Ej, stary, co ty robisz? Nie psuj mi tutaj. Dobra, powinny się otwierać, jestem na waniszu, więc dlatego się nie otwierają. Ale sobie postawię tutaj na nowo te drzwi. I dobra, słuchaj, stary.
Nie?
Teraz ten dom w środku trzeba będzie troszeczkę przerobić, żeby nie był taki przyjazny.
Ej. Wiesz, on, on, on może wyskoczyć stąd, wiesz o tym.
Jak wyskoczyć? Przez balkon, tak? Dlatego trzeba też balkon załatać.
No, przeżyje to.
Trzeba myśleć, stary, trzeba myśleć.
No się tego zgłaszam, szefuniu, kurde.
Dobra, tu jest załatane, z drugiej strony też trzeba załatać. Tak o, o, i teraz, teraz wygląda to nawet git. Jest jeszcze tutaj jakieś wyjście na dach? Nie, tu jest strych, okej. Dlatego może zacznę od strychu. Słuchaj, dealer, fajnie by było.
A nie może mieć wody w ekwipunku, pamiętaj, stary. Musimy uważać, że nie ma wody.
E, wody? Czemu wody?
No, żeby się, wiesz, nie, jakieś tam wydarkiem nie wytengował, no nie? Ten teges. Wiesz, jak ludzie robią.
E, nie. Okej, no właśnie nie za bardzo wiem. Jak mu ma pomóc wiaderko, kiedy będzie miał Adventure Mode'a, dealer?
A nie można wylewać wiaderka na Czy ludzie?
Aha, no chyba w sumie można, no ale co mu da wylanie wiaderka? Weź mi powiedz.
No jeżeli stary walnie wiadro, to nawet myśli będzie chciało wychodzić stąd.
Aha, okej. Nie rozumiem, ale możesz mi tutaj pomóc. I tutaj na górze damy potem jakieś rzeczy. Da się jeszcze wyżej wyjść. Okej, więc stary, mamy dużo miejsca na to, by rozplanować jakąś fabułę tego miejsca. Dużo miejsca, by rozplanować fabułę tego miejsca? Okej. No, najpierw, tak jak mówiłem, chciałbym, żeby to było troszkę bardziej opuszczone, dlatego troszkę to porozwalam może. No dobra, to akurat to rozwaliłem, to po prostu brzydziej wygląda. Tutaj pyk rozwalone, tutaj myślę, że pyk. Nie wiem, jakieś takie detale, detaliki.
A wiem, co zrobię, stary.
Co zrobisz? No nie wiem, co tu można...
To...
O, ja wiem co, vinesy dodać, żeby one sobie tutaj rosły, żeby było, że to jest takie, o, opuszczone z leksza. Tak, pyk. No i to już mi się bardziej podoba. Nie wiem, jak to tutaj jest, jeżeli chodzi o światło, no bo ja mam Vanisha i przez to mam, jak to się nazywa? Night Vision. Night Vision mam, więc niestety widzę wszystko idealnie.
O!
Ale czekaj, bo to podpali, podpalisz, stary, cały dom.
Patrz, gorejący krzew. Nie!
Jak to nie?
Wyłączyłem Fireticka.
Aha, bo okej.
Płonący krzak.
Okay. Okej.
Biblijny.
Okej. Zrobię teraz tabliczkę, na przykład jakąś pokroju stąd nie można wyjść. Okej.
Nie jest zbyt dosłowne? Stąd nie można wyjść po prostu?
No jest dosłowne, ale postawię trochę więcej tych tabliczek, tak żeby po prostu w pewnym momencie, o, albo ten pokój na przykład damy cały w takie tabliczki, to będzie creepy.
Okej, ja tu poprawię drzwi, bo są... Znaczy, jest źle jedna rzecz. O, jest już cudownie.
Okej. No i to wygląda już, jakby ktoś tutaj, nie wiem, na jakiejś ostrej depresji robił te tabliczki. O to właśnie chodzi, że to miejsce było jak najbardziej tajemnicze i nieprzewidywalne. Tutaj nigdzie nie ma żadnego wyjścia, nie, nie ma, więc nie muszę się raczej martwić. I to jest też ważne, dear, żeby, no, żebyśmy się na tym skupili, żeby żadnego wyjścia nie było.
No, no, dobra, dobra.
A tutaj możemy na przykład zrobić, patrz, jakieś drzwi, które będą prowadziły do piwnicy.
O. Okej, piwnicy zawsze są spoko.
Dobra, to zrób tutaj prowadzenie do piwnicy. Ja tutaj dam drzwi takie srebrne, żeby nie dało się przez to przejść. Przynajmniej do jakiegoś tam momentu. O, no dobra. To jakby, to jakby działa, ale, ale nie wiem, czy do końca.
Zrobię jakieś hieroglify stare na środku. Znaczy takie...
Hieroglify. Ja bym chciał, żeby on w ogóle jakby, żeby dojść do piwnicy, żeby musiał coś zrobić w tym kierunku.
Takie... Na ścianach jakieś mury. Rzeźby. O, klucz znaleźć.
Klucz znaleźć albo coś, no to by właśnie było dobre.
Klucz do piwnicy. To ja robię, stare, takie murale kluczy.
Okej. Aha, to są, to są dla ciebie klucze?
No, klucze.
No okej. To weź tutaj, wiesz co, ty się zajmij piwnicą. Robienie jej, jej jakiejś takiej klimatycznej.
No robię, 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 robię. Aha.
Ja myślę, że może gdzieś tutaj, o, na przykład dam item frame, w którym będzie książka. Nie wiem, czy on tą książkę zauważy, no ale mam nadzieję, że tak. Wezmę sobie book and quill. A nie, nie wziąłem tego, co chciałem wziąć. Book and quill. Oj, kurczę, znowu. I teraz mogę tutaj napisać, z tego domu jest tylko jedno wyjście. Okej, dam sobie teraz done. Odłożę tą książeczkę tutaj. I to będzie fajne, żeby tak książki tutaj zostawiać. Dobra, teraz napiszę znowu w tej książeczce. Kiedyś chciałem mieć największy dom na serwerze, ale nie wszystko poszło zgodnie z planem. Trzeba taką, wiesz, legendę stworzyć wokół tego miejsca.
Okej.
Dobra, tu będzie druga książeczka. O nie, tutaj się moby respią.
Okay.
To jest...
E, gdzie? Wszędzie?
No, tutaj na dole się respią. Trzeba by było może wziąć torcza i tak poustawiać tak dennie jakoś. Lepsze już to niż ten obsydian bogaty. Czy nie, żebym pluł na obsydian, bo ja lubię, znaczy obsydian, co ja gadam w ogóle, glowstone. Sorry bardzo widzowie, ale dzisiaj trochę z...
Coś się dzieje.
nie, nie chcę powiedzieć, że jestem zaspany, ale wstałem niedawno, <laughs> więc troszkę...
A, no bo w sumie jest... Rzeczywiście jest siedemnasta, to tak Doknes wstaje, no, no, no.
Mm, no akurat dzisiaj tak, dzisiaj wyjątkowo mi się zaspało na nagrywanie, dlatego mogę być delikatnie dzisiaj pomieszany, ale generalnie bawimy się dobrze. <laughs> Generalnie zostawcie łapkę w górę. Dobra, tutaj dam kolejną książkę. Zostaw mnie. Dobra, tutaj zostawię tylko wiadomość zostaw mnie.
Uuu.
Fajnie by było też jakąś sypialnię tutaj zrobić. O, to ja zrobię bed. Zrobię jakieś takie fioletowe, mroczniejsze łóżko i jakieś takie duże trzeba będzie.
Okej, ja zrobiłem piwnicę.
Dobra, zrobimy. Slab, weźmiemy jakieś birch. O dobra, z jasnego drewna zrobię mu to całe łóżko może. Czyli coś w takim deseń, takie pyk, o, dobra, to nawet wygląda w miarę obiecująco. O, tak, to wygląda jak łóżko z drugiej rezydencji.
Co?
No jakby jest taki podział, że albo masz bogate, albo biedne łóżko. Nie wiedziałeś o tym, dealer?
Bieda craft albo bogaty craft?
Albo Maxcraft, taki wiesz, że jesteś kozakiem na maksa. Dobra, jest zrobiona sypialnia. Jeszcze dodatkowe klimatyczne rzeczy, redstone. Redstone oczywiście, żeby to było takie krew, tak.
A, krew.
Znaczy nie mówmy krew, bo to wiecie, family friendly content.
A, płyn z ludzi.
Ketchup! To jest po prostu ke- ketchup!
So, sok, sok z człowieka.
Dealer, to jest ketchup!
A, sorry, polewa na pizzę.
Ah. To, czy ten kształt wygląda strasznie? No, powiedzmy, że wygląda mrocznie.
A co sądzisz o piwnicy?
O piwnicy? Dobra, idę zobaczyć, co ty tam zdziałałeś. Ten dom naprawdę...
Starałem się, stary.
O, kurczę.
No właśnie!
Ej, czy my chcemy zasuge...
A wyłącz wanisza, wyłącz wanisza.
Czy my chcemy zasugerować temu wi...
O, widzisz?
O, no, jest mrocznie. Czy my chcemy zasugerować widzowi, że może uciec tylko poprzez stworzenie Withera?
Tak, według mnie tak. Tak zrobi.
To by było dobre, żeby musiał uciec z tej willi poprzez Withera, żeby on rozwalił ściany.
Niech on że musi znaleźć trzy klucze.
Trzeba znaleźć trzy głowy, stary!
O, no, trzy głowy. Ale nie będzie mógł zebrać tych głów, pamiętaj.
Albo jedną głowę, to je, jedną głowę w skrzynce gdzieś damy.
A będzie mógł ją postawić?
No, spróbujemy mu wyłączyć, tak wiesz, Adventure Mode'a w tym momencie.
Ciekawe, czy on to wpadnie tylko.
No, zobaczymy, zobaczymy, jakby... Tu dobra, tu będzie piwnica. Znaczy piwnica, co ja gadam? Właśnie o tym wam <laughs> mówiłem, widzowie, tu jest strych, nie piwnica. Dobra, tutaj pyk, ej. Na strychu będzie jedna głowa Withera do znalezienia, okej? Tak zrobimy, dealer.
No?
A tutaj na górze co może być? Skrzynka z czymś jeszcze innym. Powiedzmy... No, no nie wiem w sumie, co to tu może być.
No, skrzynka z listem, byku.
Dobra.
Why not? Why not?
Nie, czekaj. Jedyna droga ucieczki prowadzi przez piwnicę. Może tutaj zostawię to, okej. Standardowo tutaj to zalepię wszystko tym nicią, okej. Zobaczcie tylko, czy tamta skrzynka jest możliwa do otworzenia. Jest możliwa do otworzenia, to nice. Tylko kurczę, cały czas obawiam się naprawdę tych creeperów.
Czemu?
No bo jakby boję się...
Doknes Mazgaju, nie bój się creeperów.
Boję się, że creeper coś wysadzi na przykład i wiesz, na przykład ścianę i będzie mógł uciec, no, no, teoretycznie tak.
No. A, no teoretycznie. No to stary, włącz na chwilę griefing mobów i tyle.
A ej, właśnie, można chyba, nie?
Grzeg go zabije. Można griefing mob wyłączyć, Ale gorzej jak go zabije stary mob.
Okej, faktycznie. Dobra, to zróbmy faktycznie tutaj cuboida, tylko będę musiał włączyć tutaj budowanie, żeby się nie skapnął, że jest kuboid nadany, no bo wtedy to będzie takie cienkie, bo będzie widać, że to administracja coś przy tym już skrobała. Damy expand, ustawiam region. Dobra, jest region domek. Region flag.
Region, domek.
Domek, build. Dobra, włączyłem budowanie, wyłączyłem spawnowanie się mobów i to chyba w sumie jakby będzie to. To jakby powinno wystarczyć. Tylko nie wiem, czy przypadkiem ten fakt nie sprawi, że on nie będzie mógł Withera postawić, ale dobra, zobaczymy, najwyżej no tą flagę rozwalimy.
Moim zdaniem powinien Withera postawić, powinien zniszczyć ten serwer stary i apokalipsę sprowadzić na ludzkość całą, kropka.
Dobra, dealer, a ty się dobrze dzisiaj czujesz? Tak?
Przecież to nie, oczy mnie pieką. <laughs>
<laughs> Okej, to fajnie.
No właśnie nie, nie, nie jest to fajne, stary. Czemu to jest, czemu to jest fajne według ciebie?
No nie wiem, jakby przynajmniej coś się dzieje u ciebie.
Nie, stary, oczy mnie pieką. Czy, w, w jakim stopniu to może być fajne?
Stary, dawaj, trzeba, wiesz co robić? Trzeba, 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 stary, aranżować tutaj dalej środek tego domu.
Czemu, czemu życzysz mi źle, życzysz mi ślepoty? Życzysz mi ślepoty. Życzysz mi, żebym nie miał oczu.
Stary, stary, ja ci życzę tego, żebyś wziął się w garść i zaczął tutaj coś, wiesz, klimatycznie to robić, żeby naprawdę fajnie było, cycek glancek.
No dobra, stary, ale czemu wszędzie jest kupa na dywanie? W sensie, co?
To nie jest kupa, to jest ketchup, już o tym mówiliśmy, dealer.
Zjadł buraczki i zrobił kupę.
Uff, dobra, nieważne.
Dobra, mam pomysł, stary, mam pomysł.
Jaki masz pomysł?
Coś, o czym, stary, pomyślałem, bo jestem geniuszem.
Mhm, co, że nici?
No, takie.
Okej. Słuchaj, dealer, ja myślę, że możemy już tego widza mniej więcej kierować w tą stronę.
A jak go kierujemy właściwie? Jak to działa?
No nie wiem, czekaj, to jest tutaj, dobra, to ja sobie już tutaj będę gdzieś dookoła redstone'a rozstawiał, ale nie tak, że to była taka jednoznaczna trasa, tylko tak, żeby go po prostu wiele było.
Dużo mnie tu, ziomuś.
Okej. Rozstawiam tego redstone'a aż do jego bazy, prawie. Dobra, redstone jest rozstawiony, nie jest on jakoś mega widoczny. Ej, zaraz, gdzie jest ten widz? On tutaj gdzieś chyba miał bazę, tak?
No, stary, nie wiem.
Pru? O, o, dobra, jest tu. Okej, co on robi? On coś przepala? Nie. Co on robi? Ma wyjście z tej bazy gdzieś. Aha! On sobie tutaj robi wyjście ukryte. No dobra, tego ja sobie tutaj wyjdę. Może jakiś T N T wysadzę gdzieś koło jego domku, żeby usłyszał coś, żeby wyszedł na pole? Dobra, wysadzę jedno T N T. Dosłownie jedno T N T.
A to nie jest zbyt podejrzane, stary? O, okej, już nieważne.
Czekaj, usłyszał to?
Nie możesz z tego kobra poprowadzić dalej?
Usłyszał to. Usły... Usłyszał to, dobra, czekaj, wychodzi na pole, będzie się rozglądał. Ciekawe, czy go ten redstone zaintryguje w jakkolwiek, bo wcześniej go nie było.
Łoraj pole!
Wychodzi powoli. Może myśli, że to był creeper, co zwiastuje jakiegoś gracza w okolicy, no bo w sumie co innego by mogło wybuchnąć. Przebiegł koło redstone'a, nie zauważył, okej. No w sumie ten redstone tutaj stąd jest naprawdę słabo widzialny, ale chyba się zaczyna rozglądać? Nie, nie, wra- nie wrócisz do bazy, nie wrócisz do bazy. On wraca do bazy, on wraca do bazy, on wrócił do bazy. Się zamurował w ba- się zamurował w bazie. Dobra, zrobimy inaczej, stary, <laughs> jeszcze raz wysadzę, bo to na niego działa. Tylko nie wiem, czy on się wystraszył, czy co, że wrócił? Dobra, uwaga.
Bum! Dobra, wyszedł. Teraz się rozgląda, widzi, że tutaj dziura buchnęła. Teraz powinien zauważyć te redstone'y w ogóle, bo te jeszcze redstone'y się rozwaliły. Zauważył, tam jest był redstone?
No, chyba tak, chyba tak.
O, widzi teraz.
Zebrał, zebrał, zebrał.
Widzi teraz? Zebrał ten redstone, miał go w ręce, czyli ogarniał, o co chodzi. Czy on to teraz będzie zbierał? Tak, zbiera tego. Ej, on zaczął w ogóle zbierać tego redstone'a, stary, o co chodzi?
Dobrze, stary, to przyda mu się, może jest mechanikiem redstone'owym.
Ej, on idzie, on idzie. Dobra, stary, widz nadciąga. Przypomnisz, jaki on miał nick?
Uh, Near pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, e, Silicon Craft.
A, Silicon Craft. Ej, dobrze idzie, on się kieruje prosto na ten dom, stary.
No dobra.
Silicon Craft, dobra, no to potem mu damy coś.
It's me, Silicon Craft. No, chyba zobaczę to, ja to widzę właśnie już. O nie, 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 to...
Czekaj, gdzie on idzie? On idzie gdzieś na górę w ogóle, gdzieś w inną stronę, do jakiegoś kobla. Aha, bo to jakąś bazę znalazł. Ej, tu jest baza obok jego bazy, w której są itemy. No tak jak mówię, to jest bardzo blisko spawna. Tutaj pełno osób chodzi, dlatego ja się boję, żeby tak jak już nam się zdarzyło kilka razy na trollach, żebyśmy trolla na jednej osobie nagle przyszła jakaś druga inna zupełnie.
<laughs> Tak, tajemnicza wyspa troll.
No. O, dobra, sobie więcej tego redstone'a, żeby on szedł w tą stronę. Dobra, tutaj jeszcze go jak nie widzi. No on rozwala ten redstone. W sensie, jakby go jeszcze creeper zabił, zanim by do tego domku, że to by był fail wszechczasów. Gonią go moby, on ucieka przed nimi, stary, ale ucieka idealnie w kierunku tego domu. Czekaj, czy on go zaraz zauważy?
<laughs>
Zaraz go zauważy. Czekaj, nie.
Dobrze, dobrze. No stary, powinien zobaczyć.
Troszkę jest...
Ma mały render distance chyba.
O, ja już widzę drzewo to takie. O, widać ten dom na prawo. Czy on, proszę, zauważ to. Proszę. Jest, widzi to? Widzi to? Widzi to? Dobra, nadchodzi, więc zaczynamy oficjalnie trolla. Już się przez chwilę bałem, że on spadł do dziury jeszcze.
Zginął?
Już, nie, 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 na szczęście przeżył. Ciekawe, co sobie teraz pomyślał, widząc taką hacjentę nagle koło jego bazy.
<laughs> No i stary...
Wszedł do środka dealer. Yy, to teraz, czekaj, trzeba mu dać G M dwa Silicon, Silicon Craft, dobra.
Silicon Craft, tak.
Ma Adventure Mode'a, teraz już nic nie może niszczyć.
No już stary...
Yy, Jest tutaj koło niego na przykład ta książka, którą wcześniej zostawiłem.
Czemu jest przejrzysty? U ciebie też jest?
Nie, u mnie nie jest. To jest ten błąd, który był ostatnio na odcinku jakimś tam. Z kurierem byliśmy taki sam błąd, co ci mówiłem, że nie masz vanisha.
Um.
Albo tam, że masz coś takiego.
A.
Ej, dobra, on tą książkę wziął i czyta, czyta, czyta.
Czyta?
A czy tą drugą książkę? Dobra, tej, tej to jeszcze w jadalni nie widział, więc zaczyna się powoli historia.
Dawno, dawno temu. Pies sobie pomyślał, nie?
No, chyba nie, nie wziął sobie tego jakoś bardzo do siebie, bo to po prostu odłożył, ale ja wiem, co trzeba zrobić. Trzeba, stary, wydać na przykład jakiś odgłos jakichś otwierających się i zamykających drzwi, wiesz, o co chodzi? Gdzie on jest?
<laughs>
Bo on ma włączone dźwięki, co, o czym się przekonaliśmy w momencie, kiedy, no, wybuchłem T N T. O dobra, za drugą skrzynkę. Teraz może zacznę tutaj drzwi otwierać i zamykać. O!
Okej.
On próbuje wyjść, stary!
No to powodzenia.
No to się chyba delikatnie wystraszył, no bo nawet nie spenetrował całego tego domu, a ja widząc cały taki dom na Extreme, pierwsze co myślałbym o jego okradnięciu. On klika przyciski, on coś spra...
No, ale stary...
W sumie racja.
O nie, stary, mam nadzieję, że nie pójdzie teraz do piwnicy, bo nie zamknęliśmy piwnicy.
No, nie znajdzie piwnicy. Ale to co z tego, że znajdzie piwnicę?
Albo dobra, albo dobra, albo dobra w sumie, bo...
Nie znajdzie piwnicy, nic się nie stanie.
Czekaj, gdzie on idzie? Idzie na górę.
O.
Dobra, teraz się rozgląda. Tutaj też nic nie może, wiesz, jakby się dziać. Czyli mówili, że nie podpali się dom, tak? Jak...
No nie, nie powinien, <laughs> nie, nie wiem, chyba nie.
Patrz, ja tutaj podpalam wokół niego ogień. Jakieś tworzę nowe. Zerał kolejną książkę.
Okej, on to próbuje zgasić? Ej, wiesz, że może się zabić łatwo i może się na spawnie obudzić.
No stary, nie wiem, czy chciałby się zabijać w sumie, bo świeżi gracze mają często problem z tym, że nie umieją ze spawna wyjść. I raczej nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie. On, co on robi? On spada z drabiny. On nie umie po drabinie wejść?
I on zginie niechcący.
Ej, stary, on nie umie, on nie umie po drabinie wejść.
Zaraz jak będzie.
Co jest z tym gościem nie tak?
Stary, może jest... Yy, może Wazeza.
On się pod... On się, on się pod... A, dobra, da, czekaj.
Może specjalnie próbuje się zabić.
Co? No nie wiem, dlaczego. On, on, on chce wejść na górę, ale coś jakby...
Może jest jakiś barrier block?
Nie, nie ma barier bloku, on po prostu wchodzi...
I on...
O nie, dobra, wszedł normalnie teraz. On wchodzi, schodzi?
I z czemu on zrobił sobie takie coś?
Czekaj, bo nie, ja teraz za bardzo nie ogarniam, co się dzieje na naszych oczach tak naprawdę.
Karuzela. Ja też.
To znaczy, halo, mordo, wszystko jest git, on wchodzi w górę i w dół na drabince.
<laughs>
O, dobra, zaczyna się rozglądać.
Może zwariował.
Zobaczę, czekaj, co ja w tej skrzynce dałem? Chyba głowę Withera. Tak, to jest głowa Withera w tej skrzynce na górze, na strychu. On tutaj zaczyna jakieś poszukiwania, ale on nie, on wskakuje w ogóle w sieć, stary. Tu jest zero jakiegokolwiek planu na tą rozgrywkę u niego.
<laughs>
Czyli czy on zobaczy tą skrzynkę, bo w sumie jest mocno zakamuflowana? Nie, zobaczy, zobaczy, dobra, widzi tą skrzynię. Wziął głowę, wziął głowę. Próbuje dalej wyjść oknami. Jeszcze ma tutaj wejście wyżej, a tutaj czekaj, co ja tutaj zostawiłem? Aha, kolejną książkę, no dobra. Sorry, już tyle tych książek było, że się pogubiłem. <laughs> Tak czasem bywa. Co robi? Wchodzi na górę, dobra. Pyk, pyk, pyk. Weźmie kolejną książkę, w której jest napisane, że uciec można tylko przez piwnicę. To się idealnie wszystko na siebie nakłada, dealer.
No stary, więc jakby zaraz zobaczy, spenetruje dziurę i będzie akcja. Tu jakieś tabliczki stare. A, to te.
Tak, a w, ich też nie zauważył, gdzie on jest? Aha, a, on tutaj chodzi po tych pokojach, dobra.
Właśnie... No, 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 o teraz, teraz, patrz.
To jest ten creepy pokój, nie da się stąd wyjść, stary!
Tak, tak.
To musi mega przerażające. Aha, bo on tu chce tymi zbagowanymi szkłami wyjść, a tu też wygląda idealnie, jakby było jakieś pęknięte dziwnie.
Oj, oj, byczku, no nie. <laughs>
Dobra, usunąłem tutaj region, no już tam na górze nie będzie wchodził, więc raczej moby nie powinny go nigdzie zaatakować, ale on idzie na dół. Nie, nie idzie na dół, on jeszcze się rozgląda. Dobrze, dobrze, gdzie on jest? Aha, dobra, gdzieś tutaj. No, dużo tutaj w sumie nie wiem, czy ma jeszcze do znalezienia, chyba nie. Chciałbym bardzo zobaczyć, jakie to jest oświetlenie aktualnie, no bo ja tu mam wszystko takie, wiecie, mega jasne, mało creepy, no bo mam tego night vision.
No tak, ale z jego perspektywy to wygląda zupełnie inaczej, no nie?
No, no bo ty widziałeś jakby cały czas. Co on robi? Klika te przyciski, liczy na jakąś kombinację, żeby stąd wyjść?
<laughs> Chyba tak.
Chyba tak. Dobra, czy on wchodzi na dół? Tak, on wchodzi na dół, stary.
To teraz. Pa, pa, pa!
Ja wiem, co teraz. G M zero, y, jak on miał?
Silicon Craft, dobra, dam Silicon Craft G M zero.
Silicon Craft, Silicon Craft.
Zobaczę, czy spróbuję tutaj tego Withera postawić, bo ma jedną głowę. Nie wiem, czy on to widzi, bo to w cieniu tutaj było mocno. Czy on to zrobi? Czy on przywoła potwora? Silicon Craft. On sobie tutaj oświetla, zaczyna badać sytuację. Zauważył teraz, że może rozstawiać pochodnie, co chyba nie jest okej, dlatego dałem mu teraz Adventure. Aha, bo on chciał zacząć kopać, on chciał się stąd wykopać, tam jakiś tunel jest. Dobra, ale zauważył, że się nie da.
Ale no tak, tam jest, tam jest tunel.
Jedyne, co mu pozwolę zrobić... O, czej, czej, bo on ma... Dobra, dałem mu G M zero. Ma głowę, patrz, w ręce. Czy on to zrobi?
No, no.
<gasps> Postawił Withera, stary!
O nie, co się dzieje?
Teraz, teraz dam mu G M dwa, on próbuje go bić. Mam nadzieję tylko, że ten Wither go nie zabije.
O nie, o nie, o nie, on zginie, on zginie, on zginie.
Dobra, zaczyna się. O nie! Silicon Craft! Ty nubku, ty nubku! Patrz, wychodzi na górę. A Wither tam po prostu został. Dobra, zaraz możemy delikatnie podkręcić akcję i pomożemy temu Witherowi wyjść na zewnątrz. Co o tym myślisz?
Yy, tak, tak, jestem za.
Tak, zróbmy coś takiego, żeśmy pomogli po prostu temu Witherowi na zewnątrz się wydostać.
<laughs> Ale on stary chyba już...
Dobra, zrobiłem tutaj wyjście. Wysadziłem.
Co on, on nie strzela do niego, stary.
Te, czy on chce walczyć z tym Witherem?
O nie, nie, on go chce bić, on chce bić.
Co on robi?
On nie ma itemów żadnych, on zginie.
Silicon Craft! Silicon Craft, jesteś największym kozakiem, jakiego widziałem!
Świrku.
Jeszcze nie widziałem nikogo, to by się chyba podjął rozwalania Withera z kamiennym mieczem i bez zbrojki.
<laughs> No, dosyć.
Dobra, ale on chyba myśli, że to chodzi o to, żeby ten Wither go po prostu zabił. Ale tu chodzi o to, żeby Wither mu roz... <laughs> Ten Wither go zabił, naprawdę.
O nie, amen. <laughs> No lepiej, jak to mogło inaczej się skończyć, no jak mogło inaczej?
No nie wiem, myślałem, że ucieknie, wiesz, jakoś sprawi, że ten Wither rozwali ścianę, przemyśli to inteligentnie.
Okej, kolejny widz zabity na ekstremie, świeczka w komentarzach.
I ten, i wyszło jak wyszło. Zostawcie łapkę w górę obowiązkowo, zanim opuścicie ten film, bo ja was dobrze, ja was dobrze znam, ale dobra, jakby...
I świeczki, wszyscy.
Ej, tepnijmy go tutaj, tego Silicon Craft i zobaczmy jego reakcję.
Silicon Craft.
Silicon Craft, serio. O, on coś pisał na szpitalu chyba. Mordo, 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 zepsułeś.
Byczku! To był Escape Room.
To był escape room! Że T, że, że tu, E, iż. Dobra, że zostawcie łapkę w górę, bo ja, co, S S?
S S? Czemu S S?
A...
Proszę nigdy nie pytać o S S! A, to nie było do mnie, dobra, nieważne.
Już mam.
Aaaa!
<laughs> Zostawcie łapkę w górę!
Aaaa!